Cześć, z tej strony Czytaj z Agą. Jest to pierwszy premierowy odcinek mojego podcastu. Opowiem Wam dzisiaj trochę, skąd się tu wzięłam, dlaczego postanowiłam w ogóle zacząć podcast, o czym będziemy tu opowiadać, trochę kwestii organizacyjnych. Więc przede wszystkim decyzja przyszła stąd, że od kilku miesięcy prowadzę Bookstagrama i naprawdę działa to super. Społeczność jest świetna, naprawdę jest to dla mnie super taki outlet, żeby opowiadać o książkach, bo bardzo tego potrzebowałam, ale że jestem mega gadułą, <laughs> to trochę brakowało mi serio gadania, bo to jest jednak trochę taki dłuższy format, ale też żywszy według mnie po prostu. Więc stwierdziłam, że podcast będzie idealny, bo jeszcze się trochę wstydzę pokazać, więc jest to trochę taki złoty środek dla mnie obecnie. No i podcasty oczywiście będą o książkach. Ja czytam tak naprawdę wszystkie gatunki. Najmniej czytam kryminałów i romansów, ale do tych pierwszych próbuję się powoli przekonać. Między innymi dlatego, że od tego w sumie zaczęła się moja miłość do książek, jak miałam naście lat, bo mój tata kochał Harlana Cobena i trochę mnie tym zaraził. Więc ja czytałam do nocy te książki, bo mnie tak wciągały. I tak się zaczęła ta miłość. W tym roku rzeczywiście czytam bardzo dużo. Mam już na liczniku chyba około 70 książek, także jest o czym <laughs> opowiadać. I tak to mniej więcej będzie wyglądało. Będę tu nagrywać recenzje. Takie recenzje jak na Instagramie, ale tak jak mówię, to jest trochę dłuższy, fajniejszy, taki żywy format. Więc będą i recenzje, i tak samo jak na Instagramie posty właśnie o moich ulubionych książkach, na przykład z danego gatunku, ulubione serie, tego typu rzeczy. Więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A z kwestii organizacyjnych będę wrzucać podcasty raz w tygodniu, w poniedziałki. I planuję na razie wrzucać je na Spotify'a, ale mam nadzieję, że uda mi się też na YouTube'a i na Apple Podcasts, bo YouTube jest chyba trochę bardziej przystępny, więcej osób go używa, także mam nadzieję, że każdy znajdzie po prostu jakieś medium dla siebie. I co? I dziękuję Wam bardzo, że tu jesteście, że słuchacie i słyszymy się w pierwszym merytorycznym odcinku tego podcastu. Dzięki i do usłyszenia.